To jest ten nowy nóż właśnie, który próbowaliśmy w trakcie prób. Aktualnie to jest, eksperymentujemy w tej chwili. No i on właśnie zniszczył nam się. Mały wiór trzydziesiątej wysiadł po prostu.
Nie.
No myśmy zrobili jedną próbę, ja proponuję jeszcze jedną próbę, a jeżeli ona nie da wyniku, to znaczy, że nie tędy droga.
To znaczy, jak my mamy to rozumieć, bo mnie to załóżmy nie zadawala, no bo załóżmy w, w tym układzie ja to zrozumiałem, że nie ma wyjścia, tak? To cośmy osiągnęli, a to nam nie wystarcza i sprawy są w tej chwili bardzo ważne, no bo leżymy. Tym bardziej, że można powiedzieć, że nikt nie chce, załóżmy w tej chwili zrozumieć, że obróbka blach, obróbka blach jest takim problemem. A teraz możemy się przeko- przekonać naocznie wszyscy, co to jest za problem.
Tak. No.
I głupia sprawa. Głupia sprawa.
Na pewno.
Tak by ktoś z boku, nie znając się na tym, pomyślał.
Na pewno.
Czyli wszystko nie tak. Wszystko nie tak. Wszystko nie tak. Tu jest problem. To jest problem poważny.
Przy skrawaniu krawędzi tych blach najtwardsze noże łamią się jak zapałki. Naukowcy z Politechniki Szczecińskiej, do których zwrócono się o pomoc, w pewnym momencie stają wobec zdawałoby się prostego problemu bezradni. Tymczasem kontrakt został podpisany i nie ma odwrotu. Statek trzeba zbudować dobrze i we właściwym terminie. Nigdy dotąd polski przemysł okrętowy nie miał tak trudnego zadania. Takiego statku nikt dotychczas nie zbudował. Ten statek to wyzwanie rzucone przez szczecińską stocznię światowej czołówce okrętowców. Ogromne zbiorniki chemikaliowca o nośności dwudziestu ośmiu tysięcy ton buduje się z blach platerowych, ze stali, z której produkuje się również stołową zastawę. Arkusz takiej blachy kosztuje więcej aniżeli samochód osobowy. Platerowe blachy dostarcza armator norweski. Dostarcza dokładnie tyle, ile potrzeba do budowy statku. Przy obróbce nie można zmarnować ani jednego arkusza.